Cześć moi drodzy, witajcie. Dzisiaj zapraszam Was na nowy podcast, w którym usłyszymy nagranie. To nagranie dostałem od Dimy z Białorusi i poruszające nagranie, w którym Dima mówi, że musiał opuścić Białoruś, był prześladowany na Białorusi ze względów politycznych i uciekł teraz, mieszka w Polsce, we Wrocławiu. Posłuchajcie nagrania od Dimy i zapraszam Was również, przysyłajcie swoje nagrania. Jeśli macie chęć opowiedzieć o sobie, to zawsze bardzo, bardzo ciekawe usłyszeć. I zapraszam Was na główną część podcastu. Tym razem opowiem trochę o szachach. Oglądałem niedawno serial Gambit Królowej, tak po polsku nazywa się ten serial i ten serial bardzo mi się podobał. Postanowiłem Wam opowiedzieć trochę o szachach. Sam czasami lubię również zagrać w szachy. Jestem ciekawy, czy ktoś z Was również gra w szachy. Pewnie tak. Pewnie znajdą się tacy, a może wśród Was jest również jakiś mistrz szachowy. Możliwe. To byłoby bardzo ciekawie usłyszeć. Gdyby ktoś taki był, to proszę, zrób nagranie. Będzie mi bardzo miło usłyszeć takie nagranie od mistrza szachowego. Trzymajcie się, zapraszam Was na nowy podcast. To tyle na teraz. Do usłyszenia w podcaście. Cześć, pa pa.